Cześć! Witam Cię ponownie na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o sylwetce typu klepsydra, a mianowicie tematem będzie największe grzechy popełniane przez sylwetkę typu klepsydra. Zdawać by się mogło, że jest to sylwetka, która może tak naprawdę założyć wszystko i we wszystkim będzie wyglądała idealnie, no bo jednak mówi się, że klepsydra jest sylwetką idealną. Podczas stylizowania innych sylwetek dąży się do osiągnięcia tego kształtu klepsydry, czyli proporcjonalnych ramion i bioder, wcięcia w talii, ładnego, większego biustu, zaokrąglonych bioder. Jednak są błędy, które ta sylwetka również może popełnić. I nie dajcie się zwieść stylistkom, które mówią, jeżeli jesteś sylwetką typu klepsydra, możesz założyć wszystko i we wszystkim będziesz wyglądała dobrze, bo udowodnię Wam dzisiaj na przykładach gwiazd, że nie jest to do końca prawdą. I pierwszym takim błędem, grzechem dla tych sylwetek są ubrania oversize. Największym atutem sylwetki typu klepsydra jest wcięcie w talii i zaokrąglone biodra. W sytuacji, kiedy sylwetka typu klepsydra założy ubrania oversize'owe, zasłania całkowicie swoją talię. Czyli tak naprawdę pozbywa się swojego największego atutu. Zobaczcie, zarówno na Beyoncé, na Kim Kardashian, czy też na Ewę Mendes, że one, ja nie mówię, że te stylizacje są złe, czy że one wyglądają bardzo źle, ale wyglądałyby o wiele lepiej, gdyby miały tą talię podkreśloną. Jeszcze chciałabym Wam wspomnieć o tym, że, bo dosyć dużo będę o tym też mówiła, że sylwetka typu klepsydra to bardzo często również są masywniejsze uda. Niezależnie od tego, czy jest to bardzo szczupła sylwetka typu klepsydra, czy jest to klepsydra plus size, te uda zawsze są troszeczkę większe w porównaniu z na przykład łydkami czy resztą ciała. Kolejnym grzechem, błędem są też takie bezkształtne ubrania. Nie mówimy tu o ubraniach typowo oversize, jak były poprzednio, tylko o bezkształtnych ubraniach, bo takie się również zdarzają. I tutaj mamy na przykładach Kim Kardashian w jakiejś takiej marynarce. Faktycznie ona na tym zdjęciu trzyma rękę w taki sposób, że ta talia jest zaznaczona, ale gdyby ona miała tę rękę puszczoną w dół, to byłby to prosty krój marynarki, który w żaden sposób nie zaznacza talii. Mamy Ewę Mendes w jakiejś takiej sukience całkowicie obszernej na dole, a u góry troszeczkę może jest coś tam podkreślone. I Salmę Hayek w takim prostym płaszczu. Na żadnych z tych zdjęć one nie mają podkreślonej talii. I po raz kolejny powtarzam, ja nie mówię, że te stylizacje są bardzo złe, że one wyglądają bardzo źle, tylko mówię, że one mogłyby wyglądać o wiele lepiej, gdyby nie popełniały po prostu tych błędów lub gdyby ich stylistki, styliści nie popełniali tych błędów.
Kolejnym błędem są spodnie typu rurki. No i mogłabyś się teraz mnie zapytać, no dlaczego? No ale przecież mamy też podkreślić te atuty. Oczywiście, że tak, tylko że rurki są na tyle obcisłe, że one obciskają nam również łydki. I w momencie, kiedy mamy bardzo dopasowane spodnie w łydkach i w udach, to powstaje tak zwany kontrast równoczesny, bo przez to, że te łydki są szczupłe, to te uda wydają nam się i biodra na jeszcze większe. I widać to zarówno na zdjęciu Kim Kardashian, Beyoncé czy też Ashley Graham, chyba ona się nazywa, to jest ta modelka plus size. Tak samo jest ze spódnicami, ale to za chwilę. Kolejnym błędem jest nieodpowiednia długość marynarki i taki błąd chyba pojawia się tak naprawdę najczęściej w przypadku sylwetki typu klepsydra. Uważaj, jeżeli jesteś klepsydrą, w którym miejscu kończy się marynarka, tak aby nie kończyła się w najszerszym punkcie bioder czy też ud. Ze względu na to, że tam, gdzie będzie się kończyć ta marynarka, to jest podobnie jak z biżuterią, tam będzie też przyciągana uwaga obserwatora. Czyli tak naprawdę przyciągasz uwagę do najszerszego punktu na swoim ciele, na swojej sylwetce. Kolejny błąd to spodnie z detalami na udach. Zobaczcie, co stało się po lewej stronie na zdjęciu Kim Kardashian, kiedy założyła bluzkę, która tak naprawdę jeszcze bardziej zwęziła jej ramiona, a założyła spodnie bojówki, które mają mnóstwo kieszeni, jakichś takich przetarć. Tak naprawdę patrząc na to zdjęcie widzimy tylko duży dół i małą górę. Jeżeli już chciała założyć takie spodnie, co uważam i tak za błąd, to powinna również powiększyć górę tak, aby zachować te proporcje tej sylwetki. Spodnie z detalami na udach, nie mówię tu tylko o kieszeniach. Wszystkiego rodzaju przetarcia, wszystkiego rodzaju dziury, które będą zwracały uwagę na uda, są błędem. Jak jestem już przy tym punkcie, to od razu powiem o błędzie, który się nazywa poszerzanie tylko jednego punktu na ciele, czyli w przypadku klepsydry, jeżeli na przykład poszerzymy tylko górę, a nie poszerzymy dołu, lub poszerzymy tylko dół, a nie poszerzymy górę. Tutaj macie właśnie Kim Kardashian po lewej stronie, gdzie ona poszerzyła tylko dół. I teraz, gdybyśmy mieli na przykład sylwetkę typu rożek, no to świetnie. Wtedy poszerzamy dół i mamy sylwetkę zbliżoną do klepsydry. Jeżeli mamy gruszkę, poszerzamy górę i też mamy sylwetkę zbliżoną do klepsydry. Ale jeżeli mamy klepsydrę, która ma proporcjonalne ramiona do bioder, albo ten obwód jest bardzo do siebie zbliżony, to powinniśmy poszerzyć zarówno górę i zarówno dół, tak aby ta sylwetka nie straciła po prostu tych idealnych proporcji.
Kolejnym błędem jest zbyt mocno zwężona spódnica, czy to od dół od sukienki, czy też od spódnicy. To jest właśnie tak samo jak ze spodniami typu rurki. Im bardziej węższa będzie ta spódnica na dole, tym bardziej większe będą nam się wydawały uda i biodra, co doskonale widać tutaj na obu zdjęciach Kim Kardashian po prawej i po lewej stronie, ale również na środkowym zdjęciu Beyoncé. No i kolejny błąd, no to jest podobnie jak z długością marynarki, nieodpowiednia długość spódnicy czy też sukienki. Uważaj, aby ta spódnica czy sukienka nie kończyła się w punkcie, który jest najszerszy w Twojej sylwetce, czyli w tych udach, czy też nawet troszeczkę wyżej już przy kroku, bo i niektóre gwiazdy się decydują na takie długości. No ze względu na to, że po prostu poszerzasz siebie wizualnie i przyciągasz uwagę obserwatora tam, gdzie tak naprawdę tej uwagi nie chcesz przyciągać. Uważam, że sylwetka typu klepsydra jest piękną kobiecą sylwetką, którą można świetnie wystylizować i która będzie wyglądała naprawdę dobrze, tylko należy uważać, żeby nie popełniać po prostu tych błędów. Dziękuję Ci serdecznie, że byłaś dzisiaj ze mną. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Pojawia się bardzo dużo filmików w różnych tematach. Są trzy serie, jak zakochaj się w kolorach, jak stylista danej gwiazdy dobrze zna analizę kolorystyczną, jak się ubierać będąc plus size, ale pojawiają się również takie filmiki, które są z różnych dziedzin stylizacji czy też kolorów. I jeżeli filmik Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, to też pomoże mi dotrzeć do większej ilości kobiet. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam na moją stronę internetową www.pięknaistylowa.pl oraz na mój Instagram Piękna i Stylowa. Dziękuję Ci, że byłaś dzisiaj ze mną. Do zobaczenia. Cześć. Większe grzechy.